Antoni Macierewicz.
Witam Państwa w cotygodniowym felietonie Głos Polski. No, dzisiaj dwa dni po święcie flagi polskiej, po święcie Polonii i dzień po święcie Konstytucji trzeciego maja, trudno sobie wyobrazić, żeby nie było jasne, jaki naprawdę jest głos Polski. Wystarczyło wysłuchać kazań, wystarczyło wysłuchać przemówień, wystarczyło wysłuchać także dyskusji telewizyjnych, żeby nie było wątpliwości dla całego narodu, dla wszystkich Polaków. Głos Polski to głos wartości chrześcijańskich. Głos Polski to głos patriotyzmu. Głos Polski to głos budowy silnego, niepodległego, ale także zreformowanego, głęboko zreformowanego państwa polskiego. To jest głos, który ciąg-, bierze swoje wartości właśnie z Konstytucji trzeciego maja, z tej konstytucji, która chociaż nie zrealizowała wszystkich swoich założeń, chociaż nie była w stanie doprowadzić do takich reform, jakie były tam przewidziane ze względu na atak rosyjski i na podporządkowanie niestety Polski Rosji, Cesarstwu Rosyjskiemu, to przekazała polskiej tożsamości i ukształtowała nasz charakter narodowy tak, że po stu dwudziestu latach odzyskaliśmy niepodległość, że ten przekaz, że państwo polskie ma być chrześcijańskie, że państwo polskie ma być silne, dobrze zorganizowane, sprawiedliwe i społecznie równoprawne, to było jasne dla wszystkich tych, którzy dążyli do odzyskania niepodległości i ją rzeczywiście odzyskali. Ten przekaz mogliśmy wysłuchać także właśnie, jak już powiedziałem, w telewizji i to w istocie od przedstawicieli wszystkich formacji, bo muszę powiedzieć, że zrobiło to na mnie olbrzymie wrażenie, gdy wysłuchiwałem posłów z Platformy Obywatelskiej, z dawnego S L D, którzy chwalili Konstytucję trzeciego maja, chwalili Konstytucję trzeciego maja, jedni z nich zapominając, że to właśnie od roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego obchodzenie święta Konstytucji trzeciego maja było prześladowane przez aparat komunistyczny. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym w dwudziestu miastach, w których do, doszło do demonstracji przywołujących wielkość Konstytucji trzeciego maja, wojska sowieckie aresztowały ludzi, wojska sowieckie y, prześladowały ludzi. To samo zdarzyło się później w wielu, w każdym roku nieomal, ale w roku tysiąc osiemdziesiątym doszło do aresztowania tych przedstawicieli środowisk niepodległościowych, którzy zorganizowali w Warszawie na placu, na placu Piłsudskiego demonstrację przywołującą tradycję niepodległościową Konstytucji trzeciego maja. O tym niestety nie tylko nie mówiło się w, w dniu wczorajszym, ale nie ma tego informacji w, pol-, w polskich podręcznikach. Polska młodzież nie zna historii Polski, nie wie, jak prześladowano niepodległościo-, dążenia niepodległościowe. Nie wie też, co robiło, robiły te rządy, które wywodziły się z tak zwanego okrągłego stołu, niszcząc polską gospodarkę, doprowadzając do rozbicia w ogóle całej struktury społecznej, podporządkowując gospodarkę Polski z jednej strony Niemiec, jeśli chodzi o produkcję y, przemysłową, a z drugiej strony Rosji, jeśli chodzi o energetykę. O tym wszystkim trzeba właśnie pamiętać, dlatego, bo głos Polski, bo głos pa- patriotyczny, bo głos, który czerpiemy z Konstytucji trzeciego maja, tego największego, największej formacji niepodległościowej, jaka została zorganiz-, jaka została uformowana przez przedstawicieli Polski, bo ten głos Polski musi być dzisiaj nam powszechny, musi dzisiaj towarzyszyć nam, nawet wtedy, gdy Platforma Obywatelska z panem Donaldem Tuskiem czwartego czerwca chce zorganizować wielkie takie spotkania, nawet nie spotkania, tylko demonstracje chwalące właśnie układ okrągłego stołu, chwalące te działania gospodarcze, społeczne i polityczne, które Polskę niszczyły, które uzależniały Polskę od Rosji, uzależniały Polskę od Niemiec i sprawiały, że niepodległość była coraz bardziej wątpliwa i coraz mniej realna. Pamiętajmy, że Konstytucja trzeciego maja jest tradycją formacji niepodległościowej i Konstytucja trzeciego maja musi stać się punktem odniesienia decyzji, jak ma wyglądać w przyszłości nasze państwo, jak ma wyglądać nasz naród, jak ma wyglądać Polska. Dziękuję bardzo. Z Panem Bogiem.
Był to felieton Głos Polski, mówił do nas pan minister Antoni Macierewicz.